Singing Don't worry, be happy, 'cause every little thing is gonna be alright. I właśnie zobaczcie, ile razy w życiu się martwiliście. Policzcie na palcach dwóch dłoni. Nie no, no nie starczy palców, no. Bo tego było tysiące albo i miliony razy się o coś zapewne martwiliście w przeszłości. A zobaczcie, gdzie teraz jesteście. Tutaj, teraz. I zobaczcie, że za każdym razem, kiedy się martwiliście, czy to o to, że źle wypadniecie przed kimś, czy że coś wam się nie uda, czy że nie będziecie mieli, nie wiem, pieniędzy, czy nie będziecie mieli właśnie uznania, cokolwiek. Czy baliście się pojechać w nowe miejsce, spróbować czegoś nowego. To zobaczcie, że tyle razy się martwiliście i jest okej. Nic się nie stało. Czyli za każdym razem te zmartwienia były niepotrzebne. I tak w sumie jest w rzeczywistości. Za każdym razem, kiedy się martwimy, to jest to niepotrzebne. Jest to zbędne. Nie musimy się niczym martwić. Możemy się radować zawsze. W każdym momencie. Bo co by się nie wydarzyło, i tak wszystko będzie dobrze. <laughs> Tak właśnie jak Bob Marley śpiewał. I tak właśnie jest w życiu. I właśnie samo to, że właśnie mówi to o tym, że ile razy się martwimy, to i tak potem będziemy szczęśliwi w przyszłości. Więc ja dlatego też mówię sobie często o tym, albo zapisuję to sobie i potem do tego wracam, analizując jakby swoje życie i pisząc takie mm, sentencje sam do siebie i powtarzając to w kółko, moja podświadomość wyłapuje to, że wszystko jest zawsze dobrze. W każdym momencie możemy być za coś wdzięczni. Na przykład za wspaniały oddech i to, jak się dobrze czujemy wewnętrznie w swoim ciele. Albo możemy być wdzięczni za ciało, które mamy, że możemy mówić, że możemy się ruszać, że możemy chodzić. Możemy być za to wdzięczni. I Całą taką magią życia, żeby po prostu być szczęśliwym i cieszyć się życiem, to wszystko odnosi się do tego, gdzie umiejscowimy swoją uwagę. Jeżeli się nad czymś martwimy, to znaczy, że umiejscawiamy naszą uwagę w przyszłości i oczekujemy jakiegoś rezultatu. A jeżeli tą uwagę umiejscowimy właśnie w danym momencie, dostrzeżemy to, co mamy, czyli właśnie na przykład zdrowe ręce, zdrowe ciało, zdrowy posiłek, zdrowe powietrze, ludzi dookoła, wzrok piękny, piękno dookoła, które doświadczamy, lasu, materii, z czegokolwiek. Jak się na tym skupimy, to to będzie wzrastać. I właśnie za każdym razem, jak się martwimy, to znaczy, że nasza uwaga jest ukierunkowana gdzieś poza tą chwilą, która się wydarza. A właśnie ta chwila, która się wydarza, to jest jedyna chwila, która istnieje, która jest prawdziwa. Reszta to jest wytwór naszej wyobraźni, naszego umysłu. I jeżeli skupiamy się na tym, co nie istnieje, co nie jest realne, to wtedy ta chwila, w której jesteśmy, robi się gorsza, bo jej nie poświęcamy uwagę, tylko poświęcamy uwagę czemuś, co nie istnieje. A jeżeli czegoś nie używamy, to to tracimy. Jeżeli nie poświęcamy uwagi na daną chwilę, to ta chwila upada. Nie wzrasta, tylko spada. Bo na czym skupiasz uwagę, to wzrasta. A jak na czymś nie poświęcasz uwagi, to to umiera. Czyli jeżeli nie poświęcasz uwagi na siebie w danej chwili, to wtedy umierasz powoli. Umierasz, czyli będziesz miał złe emocje, choroby, negatywne myśli. Więc jeżeli się martwisz, to jest wspaniały znak do tego, że nie jesteś uważny, że nie poświęcasz uwagi dla życia, tylko poświęcasz uwagę dla iluzji, którą sam tworzysz w swoim umyśle. Więc jeszcze raz to powiem, don't worry, 'cause everything is gonna be alright. Nie martwcie się, bo wszystko będzie dobrze. W sumie wszystko jest dobrze, tylko wystarczy to dostrzec. <laughs> Bo każdy moment jest perfekcyjny, jest idealny, taki jak ma być i jest po coś. I możemy w każdej chwili doświadczyć piękna i być wdzięczni. I to jest też właśnie ta prawdziwa alchemia, że nieważne jaka sytuacja nam się przydarzy, to coś z niej wyciągniemy, z czego możemy być wdzięczni. Jeżeli potrąci nas samochód, <laughs> możemy być wdzięczni za to, że żyjemy, mimo że będziemy mieli połamane nogi. Albo możemy być wdzięczni za to, że na przykład dostaniemy odszkodowanie. <laughs> I grunt to właśnie tą swoją uwagę umiejscowić tam, gdzie, mm, Gdzie jest coś pozytywnego i wtedy będziemy mieli tego więcej. I, i tyle. Odpuszczać i się cieszyć. I tego wam życzę, żebyście właśnie się cieszyli daną chwilą, życiem. I wtedy będziecie zdrowi, wtedy będziecie wzrastać, wtedy przyjdzie do was wiedza, obfitość, wolność i wszystko, czego zapragniecie. Więc życzę wam wspaniałego dnia. Wow. Drugi raz już mam tak, że nagrywam do was filmik i nagle potem patrzę nie na kamerę do was, tylko dookoła i mam takie wow, ale ja jestem w pięknym miejscu. Więc kończę i będę teraz sobie tu enjoyował, podziwiał ten piękny świat, tą piękną materię. Oh, życie jest piękne i wspaniałe. <laughs> Do zobaczenia.